Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao, no i niestety moi kochani, dokładnie wczoraj wyciekł prawie cały sezon drugi. Dlatego też w dzisiejszym odcinku postaram się przedstawić wszystkie najważniejsze i najciekawsze informacje, jakie pojawiły się w jego temacie, czyli sześć skinów karnetu bojowego, które są potwierdzone, do tego motyw, jaki będzie w nowym sezonie, wraz z nowymi lokacjami na wyspie i kilka innych ważnych rzeczy odnośnie nowego sezonu drugiego. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiają się zawsze na ekranie. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad pięćdziesiąt procent oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie, no a my przejdźmy już do naszego głównego tematu tego filmu na kanale. Zanim jednak to zrobimy, to jak zawsze teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na trzysta fałdolców i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie w prywatnej wiadomości, w innym wypadku nagroda mu przepadnie i spokojnie, bo dzięki temu, że wspieracie mnie tak chętnie w sklepie, ponownie do wygrania macie dzisiaj trzysta fałdolców w formie prezentów w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao dwa w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro o godzinie szesnastej trzydzieści pięć, no a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak moi kochani, na niedawnym filmie wspomniałem wam, że już niebawem w internecie zaczną pojawiać się nowe wycieki na nadchodzący nowy sezon drugi rozdziału czwartego i wszystkie zmiany, które pojawią się w tamtym miejscu i jak widać nie musieliśmy czekać na to długo, ponieważ jak się okazuje, dokładnie wczoraj czy tam przedwczoraj w internecie pojawił się wyciek nadchodzącego karnetu bojowego, jaki pojawi się w kolejnym sezonie w grze i do tego pojawił się jeszcze motyw przewodni sezonu drugiego wraz ze zmianami na wyspie i kilkoma innymi bardzo ciekawymi rzeczami. Dzisiaj właśnie przedstawię wam wszystkie te informacje, lecz chciałbym mocno zaznaczyć, że wszystkie informacje, jakie wam dzisiaj przedstawię, są potwierdzone w stu procentach przez największych likerów i do tego wszystko to jest spoilerem nadchodzącego nowego sezonu drugiego. Dlatego też oglądacie ten odcinek na własną odpowiedzialność i na sto procent natkniecie się jeszcze na te informacje przed startem sezonu, więc przed tymi wyciekami na pewno nie uciekniecie i na początku zaczniemy sobie od tego, jak to wszystko się zaczęło. A więc tak, dokładnie wczoraj w godzinach wieczornych Shino na Twitterze wstawił post, że za około dwie minuty przedstawi nam coś bardzo ciekawego i zaraz później na zmianę wraz z Hypexem zaczęli publikować wszystkie informacje na nowy sezon drugi. Wszystkich tych informacji, które zostały przez nich przedstawione, jest naprawdę ogromnie i to dosłownie ogromnie dużo, ponieważ gracze w tak naprawdę chwilę byli w stanie poznać około siedemdziesiąt procent nowego sezonu drugiego, nie licząc fabuły, jaka będzie się tam toczyła, bo jest ona oczywiście jeszcze nieznana. No i tak, na samym początku zaczniemy sobie od tej, można by powiedzieć, najważniejszej informacji odnośnie nowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym, czyli jego tematyki, i temat ten został podany przez Shinę, który napisał: sezon drugi będzie miał motyw taki futurystyczno-japoński. Tak więc jednocześnie potwierdziła się informacja z kilku dni do tyłu, gdzie poinformowałem was, że Fortnite pracuje nad lokacją o nazwie Dojo i wiemy, że odnosi się ona do nowej, nowoczesnej lokacji wraz z nowym biomem, który będzie na wyspie. Jak dobrze wiecie, wraz z pojawieniem się tego całego nowoczesnego japońskiego klimatu w grze pojawi się jeszcze również teren, na którym będzie występowało mnóstwo bambusów i to nie jest jeszcze potwierdzone w stu procentach, lecz sam motyw i miejscówka Tokio już oczywiście jest. Tak więc gracze w nowym sezonie drugim tego rozdziału będą mieli okazję poczuć się bardzo Podobnie jak w sezonie dziewiątym rozdziału pierwszego, gdzie na wyspie były nowoczesne lokacje, a to jak będą one wyglądały dokładnie, tego nie wiemy, lecz mogę wam powiedzieć, że będą one naprawdę mega kozackie. Druga lokacja poza tą japońską nowoczesną miejscówką to co ciekawe te małe miasteczko z siłownią, o której poinformował nas FireMonkey na swoim profilu na Twitterze jakiś czas temu i sama lokacja również ma trafić na wyspę w kolejnym sezonie drugim. W temacie samej wyspy na pewno możecie się spodziewać jeszcze zmian w okolicach obecnej Cytadeli, bo tam na koniec sezonu pojawi się wielka szczelina na niebie, która odegra ogromną rolę w kolejnym sezonie i wiemy właśnie, co ona doda do gry z tej oto szczeliny. Jak jeszcze nie wiecie, to te nowe lokacje na styl futurystyczno-japoński na pewno przyjdą do nas z tej wyrwy na niebie, bo przeważnie szczelina przyczynia się do takich ogromnych zmian, więc to właśnie z niej pojawią się wszystkie nowości w kolejnym sezonie drugim. To jednak nie jedyne informacje na temat nowego sezonu, ponieważ znamy jeszcze dokładnie sześć na osiem skinów karnetu bojowego, do których przejdziemy na końcu, oraz znamy nową współpracę z mitycznym przedmiotem, która doda jeszcze skina do karnetu bojowego. Współpraca, o której jest tutaj mowa, to współpraca z anime o nazwie Atak Tytanów i gracze z jej okazji dostaną nowy mityczny przedmiot na wyspie, który pojawi się na wyspie w skrzynkach i pozostałych rzeczach, a do tego wiemy, że dostaną jeszcze jednego skina, który będzie za darmo dla niektórych graczy w karnecie bojowym. A dokładniej w grze ma pojawić się ta oto skórka, którą widzicie teraz w tle i co ciekawe w tym wszystkim ze wstępnych informacji skórka ta albo pojawi się w karnecie bojowym sezonu drugiego, albo co najdziwniejsze w ukrytej części karnetu bojowego. Sama współpraca jest potwierdzona w stu procentach i ma trafić do gry, lecz nie potwierdzone jest to, gdzie dokładnie zostanie dodana ta skórka i jeżeli nie trafi ona do karnetu bojowego, to automatycznie zostanie ona wprowadzona do sklepu z przedmiotami do kupienia za V-dolce. Co do mitycznego przedmiotu, jaki zostanie dodany do gry z tej okazji, to tak jak podaje nam Shina, ma być to jakiś nowy rodzaj grapplera, czyli pistoletu z kotwiczką, który umożliwia przyczepianie się nam do struktur i szybsze poruszanie się po wyspie, czyli coś na zasadzie Spiderek z sezonu pierwszego w rozdziale trzecim. W tym temacie na pewno pojawi się jeszcze więcej ciekawych informacji, które poznamy dopiero po samym starcie sezonu i jeżeli sama skórka trafi do ukrytego karnetu, to spodziewajcie się dodatkowego wydarzenia w środku sezonu z nagrodami i oczywiście tym oto skinem. No i teraz w końcu doczekaliście się, ponieważ nadszedł czas na przedstawienie dokładnie sześciu, a już w sumie to pięciu skinów karnetu bojowego, bo jeden z nich został już przedstawiony wraz z tą współpracą i temat ten podał nam również Shina i oczywiście Hypex. Teraz w tle macie ich posty i jak podaje nam Shina, oto niektóre, ale nie wszystkie skórki, które są obecnie potwierdzone dla następnego karnetu bojowego. Dodał on jeszcze, że są to zdjęcia poglądowe skórek i będą one wyglądać inaczej, gdy trafią do Fortnite'a. Co jednak ciekawe, na tym zdjęciu znajduje się dokładnie pięć, a nie sześć skinów, o których mówiłem wam wcześniej i tak, najpierw zaczniemy sobie od tego skina, którego tutaj nie ma i mowa tutaj o nowym rodzaju drifta, jaki również ma pojawić się w nowym karnecie bojowym sezonu drugiego. Teraz w tle macie inny post od Shiny, który jeszcze przed tymi skinami dał znać, że jaszczur oraz nowy drift, którego wyglądu jeszcze nie znamy, to potwierdzone dwie skórki karnetu bojowego i to właśnie ten nowy rodzaj drifta to szósta skórka, jaką znamy w temacie karnetu bojowego. No i teraz potwierdza się również teoria z ostatnimi informacjami, jakie były ze spektrogramu z ostatnich nagrań głosowych z wyzwań szyfry i były tam przedstawiony znak lisa, co wprost podpowiada nam, że w grze pojawi się nowy taki skin i oto on. Co do tych pozostałych skinów, które widzieliście teraz w tle, czyli te pięć skinów, to tak, jeden z nich to ta jaszczurka, o której wam mówiłem już chwilę temu i jego skórka jest widoczna, co ciekawe, na graffiti nowych zadań szyfry i wygląda ona mniej więcej tak.
Drugi skin, którego wam omówiłem, to ten skin, który znajduje się na maksymalnie po prawej albo lewej stronie i nie wiem, którą grafikę wam przedstawiam, i jest to skin z tej współpracy anime Atak Tytanów i poza tymi trzema skinami, które wam już omówiłem, są jeszcze te trzy, które widnieją na środku i ich nazwy jeszcze nie znamy. No i dodam tutaj, że Fortnite z powodu tak wczesnego wycieku może zmienić niektóre skiny, o czym sami wspomnieli likerzy, i na teraz pewno są tylko trzy skiny, Drift, Jaszczur oraz ten skin anime, a te pozostałe trzy na środku mogą zostać oczywiście zmienione. Tak więc gracze w tak naprawdę godzinę, bo tyle trwało pojawianie się wycieków, poznali dokładnie sześć skinów nadchodzącego karnetu bojowego, do tego poznaliśmy jeszcze motyw, czyli futurystyczno-japoński oraz kilka lokacji i zmian w Fortnite. Do tego wszystkiego w grze ma pojawić się perspektywa pierwszoosobowa, która też już przez niektóre osoby została potwierdzona, a co ciekawe potwierdziła się nam kolejna informacja odnośnie nowego trybu kreatywnego dwa zero i na sto procent będzie on w marcu. A dokładniej konto Fortnite Creative News dało znać, że jesteśmy w miesiącu, w którym pojawi się kreatywny dwa zero, a dyrektor Fortnite'a podał ten post dalej, co wprost podpowiada nam, że zgadza się on z tą informacją i jest on teraz potwierdzony. Wszystkie szczegóły na jego temat już wam omawiałem, więc nie będę omawiał go ponownie i teraz wystarczy nam wyczekiwanie na kolejne ciekawe informacje, jakie pojawią się już na dniach w tym temacie, w tym co ciekawe nowe zwiastuny kolejnego już sezonu drugiego. To właśnie one potwierdzą nam wszystkie te informacje, lecz większość już jest potwierdzona i pamiętajcie, że jeżeli w internecie pojawią się kolejne ciekawe informacje na temat sezonu drugiego, karnetu bojowego, tematyki i całej tej reszty, to postaram was się o tym poinformować jak najszybciej, tak więc obserwujcie kanał Miigao na bieżąco, bo filmy pojawiają się tutaj dosłownie każdego jednego dnia i na pewno niczego nie przegapicie. No i zaznaczę tutaj bardzo mocno, że wszystkie te informacje, które ja wam przedstawiłem do tej pory, to wszystkie informacje na temat nowego sezonu drugiego w rozdziale czwartym i nie ma żadnych innych potwierdzonych informacji odnośnie jego tematu, tak więc uważajcie na wycieki i inne informacje, bo mnóstwo jest teraz fejków w internecie. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live będzie dzisiaj o godzinie dziewiętnastej, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao dwa, tak jak te dwa kozaki, które pojawiły się na samym początku tego filmu na kanale. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich wyciekach na nadchodzący nowy sezon drugi rozdziału czwartego i która z wszystkich tych informacji, jakie pojawiły się według was jest najciekawsza i najlepsza i na którą z nich najbardziej czekacie, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny dziewiętnastej. Yo!